Cześć, w dzisiejszym odcinku opowiem o traszce zwyczajnej. Traszka zwyczajna, Lissotriton vulgaris, to ciekawy i dość pospolity płaz ogoniasty występujący w całej Polsce. Poza Polską gatunek ten jest rozprzestrzeniony na prawie całą Europę i zachodnią część Azji. Traszki dorastają mniej więcej do 10 cm długości. Ich skóra jest gładka i wilgotna, brązowawa lub oliwkowa z drobnymi ciemnymi plamkami. Brzuch pomarańczowy lub żółty z czarnymi plamkami. Samiec w okresie godowym ma wysoki, falisty grzebień na grzbiecie i ogonie, dzięki czemu wygląda jak malutki smok. Żyją na lądzie i w wodzie, w zależności od pory roku. Wiosną wchodzą do płytkich zbiorników, stawów, rowów, sadzawek, żeby się rozmnażać. Latem i jesienią przebywają głównie na lądzie, w wilgotnych miejscach, pod kamieniami, w zaroślach, w lasach liściastych. Zimą zapadają w stan odrętwienia. Zimują pod ziemią lub w butwiejących pniach. Także przez część roku traszki przebywają w wodzie, a później przenoszą się na ląd. To klasyczny przykład płaza dwuśrodowiskowego, związanego zarówno z wodą, jak i suchym lądem. Samiec traszki wykonuje przed samicą subtelny taniec godowy, wachluje ogonem, kierując w jej stronę feromony. Następnie składa na dnie wody pakiet nasienia, spermatofor, który samica sama pobiera. Dzięki temu dochodzi do zapłodnienia bez bezpośredniego kontaktu. Traszki składają jaja pojedynczo, przyklejając je do liści roślin wodnych. Larwy wyglądają jak miniaturowe traszki z zewnętrznymi skrzelami. Po kilku tygodniach przechodzą metamorfozę i wychodzą na ląd. Traszki potrafią pobierać tlen bezpośrednio przez cienką, wilgotną skórę. Dlatego tak ważna jest dla nich wilgoć w otoczeniu. Mają niezwykłe zdolności regeneracyjne. Potrafią odtwarzać utracone kończyny, fragmenty ogona, a nawet części serca czy oczu. Należą do najlepiej regenerujących się kręgowców na świecie. Stanowią doskonały wskaźnik czystości środowiska. Gdy znikają z jakiegoś stawu, to zwykle znak, że woda została skażona. Na koniec spójrzcie, jak prezentuje się samiec w czasie godów. I oto samiec w swojej najpiękniejszej odsłonie, gotowy do zalotów. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym niezwykłym stworzonku. Jeśli spodobał Wam się ten materiał, to będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujecie mój kanał. Tymczasem to już wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!